Patrzcie, jaką mam zabawkę zajebistą. Trzeba klikać w te... O. Siemanko, ja jestem Blow i dzisiaj pokażę wam 5 dziwnych stron, które rozwalą wam mózg. Także możesz zostawić kciuka w górę, ponieważ pod poprzednim odcinkiem wbiliście 80 tysięcy. Tak, i mam nadzieję, że to powtórzymy. Dobra, pewnie tego nie powtórzymy, ale jak uda nam się wbić, nie wiem, 40 tysięcy łapek w górę, to zrobię dla was coś zajebistego. Obiecuję. A teraz zaczynajmy. To serio nie ja. To krzesło, naprawdę. Uwierz mi, naprawdę. Słyszysz, to nie ja. Serio. Ale mam rozwiązanie tego problemu. Dokładnie tak, nowe krzesełko. Jest to krzesło. To jest to sławne krzesło, które było w reklamie.
Siemanko.
O, dokładnie tutaj. Tak, to on. Jakiego teraz zdejmę? To musi dziwnie wyglądać, ale nie ma tego dźwięku, także zaczynajmy. A kto chce taki fotel, to piszcie w komentarzu. Zobaczymy, co da się zrobić. A pod koniec filmu mam dwie ważne informacje, także czekajcie, bo warto. A teraz zacznijmy. Więc strona na piątym miejscu. Pewnie nie raz tak mieliście tak jak ja, a mianowicie zastanawialiście się, czy wasz komputer jest włączony. Nie, nigdy tak nie miałem. No, ale przypuśćmy, że kiedykolwiek tak mieliście, że zastanawialiście się, grając na przykład na komputerze, czy mój komputer jest włączony. Mam na to sposób, po prostu wchodzicie na stronę ismycomputeron.com i teraz klikacie Enter i od razu będziecie wiedzieć, czy wasz komputer jest włączony, czy nie. I robicie to oczywiście na komputerze. What the fuck? O co chodzi? Ale okej. Tak. Brawo! I w ten otóż to sposób dowiedzieliśmy się, że nasz komputer jest włączony. A teraz spróbujmy oszukać system. Mój komputer jest włączony, a sprawdzimy, czy mój komputer jest włączony przez telefon, więc wpisujemy ismycomputeron.com. Rymuję, a nawet czego nie czuję. I uwaga. Tak, jest włączony. Także jak widzicie, nawet nie możecie oszukać tego wszystkiego, bo to działa. Niesamowite. Miejsce czwarte. Pewnie nie raz mieliście tak jak ja, a mianowicie mieliście problem ze snem. Tak? To ja mam na to sposób. Po prostu wchodzicie na stronkę icansleep. No ja po prostu nie mogę nawet się z tego nie śmiać. I teraz klikacie sobie i w ten sposób możecie normalnie zasnąć, ponieważ... Dziękuję za subskrypcję. Dziękuję. Jeżeli jeszcze nie subujecie, to kliknijcie tego czerwonego Mikołaja. O tam. Widzisz? O tam. Tam, tam, tam jest. Ciekawe, czy ci się uda. Także klikaj, jeżeli jeszcze tego nie robisz. No ale na czym polega nasza fantastyczna strona? Nasza fantastyczna strona polega na tym, że po prostu mamy animację, gdzie owieczki sobie skaczą przez płotek i nam to nalicza i tyle. <clears throat> Już jestem, musiałem się napić, jak widzicie już mamy 56 owieczek. Genialna strona, jeżeli mieliście kiedykolwiek problem z zaśnięciem, to polecam. Ja sam ją przetestuję dzisiejszej nocy, ciekawe czy pomoże. Na miejscu trzecim... Czemu ja pokazuję 6 palców? No ale miejsce trzecie. Stronka pod adresem binglongnow.com. I ta strona jest o wiele lepiej rozwinięta, ponieważ... Komu też się ciągle plątają słuchawki, łapka w górę, łączmy się. Ale ta strona jest o wiele lepiej rozwinięta, ponieważ mamy efekty dźwiękowe, dokładnie tak. Ała, za głośno. I o co chodzi? Chodzi o to, że po prostu otwieramy drzwi. Tak, o to chodzi w tej stronie, Ała. Au. O, moje uszy. No, ale po prostu otwieramy sobie drzwi. Uwaga, i teraz kombo, będą mnie uszy boleć. Uwaga! Ała! Ale to jest zła strona, no, ale stronka polega na tym, że... Czy ja popsułem tą stronę? Ej. Popsułem tą stronę! Że nie powinienem się cieszyć, ale... Tak, udało mi się chyba popsuć tą stronkę. No, także jeżeli mieliście marzenie, żeby otwierać w nieskończoność drzwi, to polecam gorąco. A jeżeli komukolwiek uda się dostać do ostatnich drzwi, to napiszcie mi w komentarzu, bo jestem ciekaw. Na miejscu drugim? Tak, dokładnie tak. Dziękuję, dziękuję za suby. Ale na miejscu drugim stronka pod adresem trashlub.com. Więc stronka jest naprawdę niesamowita, ponieważ polega na tym, że mamy taki piękny kosz i obok tego kosza mamy papierek. No i siłą rzeczy pragniemy po prostu wziąć ten papierek przez nasz kursor, podnieść i wyrzucić. Ale ni chuja, bo będziemy musieli po prostu cały czas wrzucać. Dokładnie tak. Stronka Trashloop polega na tym, że po prostu mamy zapętlony śmietnik i cały czas wyrzucamy go do kosza. Po co? Ale na poprawę humoru, patrzcie, jaką mam zabawkę zajebistą. Trzeba klikać w te... O. Zajebiste, nie? To po zabawce. No i miejsce pierwsze! Przygotujcie się, bo to będzie naprawdę coś po prostu niesamowitego. Włóżcie czy miałem powiedzieć włóżcie słuchawki, ale pewnie mnie słyszycie. Także uwaga, naprawdę, pierwsze miejsce, rozwali wam mózg. I zadajcie sobie pytanie, po co, Karol, ta strona? Więc baconsizzling.com. Już sama nazwa zdradza, o co chodzi, ale klikamy Enter. I tak! Strona polegająca na tym, że mamy wideo, gdzie po prostu smaży się bekon.
Dlaczego? Dlaczego, ja się pytam, po co to? No ale jeżeli chcecie sobie posłuchać po prostu świerczącego bekonu, to Bacon Size Link jest idealny dla was. A wy w komentarzu, jeżeli ktoś wie, niech mi wyjaśni po prostu, po co. Jezu, Karol, spokojnie, ty się agresywny stałeś. Wyjaśnijcie mi po prostu, po co jest ta stronka, bo jestem ciekaw. Także dzięki bardzo za obejrzenie tego odcinka, jeżeli ci się spodobał, to zostaw swojego kciuka w górę. I widzimy się w kolejnym odcinku. I jeszcze te dwie ważne informacje. Pierwsza informacja, ten śliczny fotel od Play postanowiliśmy, że wystawimy po prostu na aukcję WOŚP i w ten sposób wesprzemy właśnie Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy, więc wydaje mi się, że to jest dobry pomysł. Także foteliku, dobrze się spisałeś. I już niedługo kto będzie chciał, to będzie mógł go wylicytować i przy okazji pomóc Wielkiej Orkiestrze Świątecznej Pomocy. I zdradzę wam tylko, że już niedługo będziecie mogli mnie zobaczyć w spocie Playa i Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Także czekajcie. I druga informacja. Trwa akcja rejestracja w Play. Teraz by się balon przydał. W Play. O co chodzi, możecie już wiedzieć, ale każdy w Polsce, kto korzysta z numeru na kartę, tak, musi zarejestrować swój numer do 1 lutego 2017 roku. Co jeżeli dziubas tego nie zrobisz? Jak nie zarejestrujesz swojego numeru, to zostanie on wyłączony. Polecam zarejestrować swój numer. Jak to zrobić? Po prostu idziecie do salonu Play i pamiętajcie, trzeba mieć przy sobie dowód albo paszport. A jeżeli macie poniżej 13 roku życia, to musicie przyjść z rodzicem. No i tam elegancko sobie po prostu rejestrujecie swój numer i przy okazji, żeby było miło, możecie zgarnąć bonus na rozmowy, internety i przedłużyć ważność konta. Wszystkie informacje macie oczywiście na stronie
Akcja rejestracja.pl.
Czuję się teraz jak w reklamie. I ostatni taki malutki dodateczek, czy nie malutki, bo to iPhone 7. Tak, możecie co tydzień zgarnąć iPhone'a 7. Co trzeba zrobić? Bardzo proste, po prostu robicie fotę w salonie Play i oznaczacie hashtagiem akcja rejestracja i wrzucacie na Facebooka lub Instagrama, oznaczając Play. I tyle, najlepsze zdjęcia wygrywają co tydzień iPhone'a 7. Dzięki bardzo za odcinek, mam nadzieję, że wam się podobał. Jeżeli tak, to zostawcie kciuka w górę, rejestrujcie swoje numery i widzimy się w kolejnym odcinku. Także trzymajcie się i piona! Puu!